Nash plus Ohno równa się algorytmia zarządzania, czyli jak teoria gier podkręca zasady Kaizen. To pytanie z jednej symulacji biznesowej naprawdę daje do myślenia. Odwróćmy perspektywę. Lean management w teorii to idealna współpraca. W praktyce, no cóż, bywa różnie. Z jednej strony mamy globalny cel, a z drugiej lokalne wojenki o swoje słupki. Aż siedemdziesiąt procent wdrożeń Lean to porażka. Problem nie tkwi w narzędziach. Chodzi o zasady gry.
No właśnie, a co gdyby tak egoizm poszczególnych działów zaczął pracować na korzyść całości?
I tu na scenę wkracza teoria gier. To po prostu nauka o strategicznych decyzjach. Zaczęło się w matematyce, a dziś jest potężnym narzędziem w zarządzaniu operacyjnym. Kluczowe pojęcie to równowaga Nasha. To taki stan, w którym nikomu nie opłaca się ruszyć.
Dobra, starczy teorii. Zobaczmy to na konkretnym, produkcyjnym przykładzie.
Produkcja, logistyka, jakość, każdy ciągnie w swoją stronę, optymalizując własne K P I. Całość kuleje. I właśnie tutaj teoria gier pomaga znaleźć ten złoty środek. Najlepszy kompromis dla firmy.
Inny przykład? Proszę bardzo. Słynny dylemat więźnia przeniesiony na projekt Kaizen.
No i patrzcie. Indywidualna, racjonalna gra na siebie prowadzi do najgorszego wyniku dla wszystkich.
Jak to rozwiązać? Nie prośbami, a zmianą zasad. Trzeba przeprojektować system.
I to jest sedno. Teoria gier pozwala tworzyć systemy, gdzie to, co dobre dla mnie, jest też dobre dla firmy.
Zastanówmy się, gdzie w naszych firmach pogoń za lokalnymi celami psuje globalny wynik?
Jeśli ten temat kogoś zaciekawił, to po więcej zapraszam na bloga.
Wejdźcie na L S S for managers kropka com. Budujmy mądrzejsze strategie, a nie tylko procesy.